Cześć, dzisiaj zapraszam Was na troszeczkę inny filmik, w innej formie, bo będę Wam tutaj gadać i pokazywać to, co robię. Zapraszam Was też serdecznie do subskrypcji, będzie mi bardzo miło, jeśli to zrobicie, a teraz przechodzę do pielęgnacji i używam toniku, e, który sobie spryskuję twarz i tonizuję. Mam już wcześniej umytą buzię. Czekam sobie chwilkę, aż ten tonik się wchłonie i sięgam po krem. Jest to krem z Tołpy, taki nawilżająco, rozświetlający, z borówką, który ma bardzo fajną, przyjemną konsystencję. No i smaruję sobie nim na całą buźkę. On będzie moją taką bazą pod makijaż nawilżającą. Jest to świetny krem właśnie pod makijaż, bo nic się nie roluje, nie ściera, jest idealny. Nie zapominam też o szyi, a następnie sięgam po krem pod oczy z Sylveco. Akurat z tego kremu nie jestem zbyt zadowolona. Na początku był w porządku, natomiast teraz tak średnio. Powiem Wam, że ma dla mnie zbyt taką lekką konsystencję i zbyt mało jest nawilżający. Nie zapominam też o ustach i tutaj używam takiego balsamu kokosowego, który pięknie pachnie. No i robię sobie mieszankę z podkładu Bourjois i kremu B B z Misshy. Są to takie kosmetyki dwa, które są rozświetlające, mają delikatne krycie. Za bardzo za tym podkładem z Bourjois samym w sobie nie przepadam, mam go też w złym kolorze, no ale po wymieszaniu z nim, z tym kremem B B daję radę. A teraz wszystko sobie wklepuję jeszcze gąbeczką. Jest to gąbka z iMagic, czyli gąbka z AliExpress. Powiem Wam, że ona spisywała mi się naprawdę bardzo fajnie, natomiast przyszła troszeczkę zdeformowana i przez to dosyć szybko mi pękła. Musiałam ją już wyrzucić i teraz używam też z iMagic, ale innego po prostu egzemplarza. A teraz sięgam po korektor z Wet n Wild i tutaj właśnie aplikuję go sobie pod oczy i na niedoskonałości. No i będę go sobie rozprowadzała gąbeczką, taką małą, bo tamta z iMagic była zdeformowana i ten czubek niestety do tego się nie nadawał. Także tutaj się wspomagałam właśnie taką malutką gąbką i ona była kiedyś przeze mnie kupiona w Lidlu. Wszystko sobie przypudruję pudrem bananowym z Wibo. Jest to taki bardzo dobrze zmielony puder, który świetnie się właśnie nadaje do utrwalenia makijażu. Co prawda on nie daje jakiegoś matu i tutaj nie ma co liczyć, że on Wam, wiecie, zmatowi skórę na długie godziny, bo on raczej tak wygładza, utrwala makijaż, no i delikatnie jest taki mm, bananowy, czyli troszeczkę może Wam tam wspomóc, jeśli chodzi o jakieś krycie. I też go używałam pod oczy, tutaj sobie ym, wklepuję jeszcze korektor, żeby przed nałożeniem tego pudru nic mi się nie zebrało. No i teraz sobie przechodzę do brwi. Brwi sobie wyczesuję na mydełko z białego jelenia, delikatnie takim czesadełkiem, a następnie będę je wypełniać kredką. No i będzie to kredka od Wibo Full Precision, od Lovely, przepraszam, bardzo tę kredkę lubię. Ona jest kredką automatyczną i ten kolor jest taki, powiedziałabym, w punkt, chociaż jest dosyć taki chłodny, więc tutaj akurat jeśli szukacie jakiejś kredki w chłodnym odcieniu, to ona będzie jak najbardziej dla Was, bo wiele kredek po prostu jest zbyt ciepłych, zbyt takich rudawych, no a jak wiemy, to raczej średnio tak y, później wygląda. Ta kredka też dosyć długo się utrzymuje i naprawdę w porównaniu z tą Wibo, bo też Wibo ma taką kredkę automatyczną, no to ja nie widzę jakiejś zbytniej różnicy. One obie mają podobną konsystencję, są takie dosyć twarde.
Więc jeśli wolicie takie miękkie kredki, no to może akurat nie ta, z Catrice jest bardzo mięciutka, ale ta jest bardzo wydajna. No i teraz przechodzę do makijażu oczu, sięgam po taką paletkę z Revolution Pro we współpracy z Natalią Siwiec i będę używała trzech tutaj cieni. I najpierw tym brązem jasnym sobie zaznaczam załamanie. Blenduję sobie to wszystko tutaj ku górze. To jest taki bardzo fajny bazowy odcień, taki lekko karmelowy, taki naprawdę bardzo fajny odcień, który mi pasuje. Bardzo często go używam. W zasadzie zawsze jak sięgam po tę paletkę, to ten cień ląduje w załamaniu. I dzisiaj sobie zrobiłam nim właśnie tutaj takie lekkie załamanie, które sobie rozprowadzam, troszeczkę blenduję ku górze i ku skroniom, jak to zawsze. Też trochę przyciągam na powiekę dolną, żeby od razu tutaj nałożyć. No i teraz sięgam po taki ciemniejszy odcień brązu, który nakładam tylko w kąciku zewnętrznym, aby trochę to spojrzenie pogłębić. No i od razu go sobie przyciągam, tak żeby nie wyjeżdżać za bardzo nad załamanie, ale żeby stworzyć jednak ten efekt trójwymiarowości. Tutaj używam takiego cienia w kremie z Maybelline, kolor Tattoo, i to jest odcień takiego chłodnego, zimnego złota. Bardzo fajny kremowy cień, on się mega długo utrzymuje, więc wklepuję go sobie tutaj na powiekę ruchomą palcem i on jest naprawdę nie do zdarcia, trzyma się cały dzień. No a jeszcze sięgam po ten cień właśnie z paletki Revolution Pro, ten ciemniejszy brąz, którym sobie tutaj pogłębiam jeszcze to załamanie i łączę ten właśnie cień kremowy z Maybelline, żeby wszystko się tutaj ładnie zgrało. I wszystko sobie dokładnie już blenduję, żeby to wyglądało dobrze. Jeszcze na koniec będę używała jasnego cienia, którym sobie wyczyszczę granice, ale tutaj przyciągam sobie ten brązem na powiekę dolną, żeby się to wszystko połączyło. No i teraz właśnie wspomniany wcześniej cień e, jasny będę nakładała po wyblendowaniu, bo teraz blenduję sobie górę tutaj, powiekę górną, żeby tutaj nie było odcięć, takim większym puchatym pędzelkiem, a teraz właśnie mm, sobie te granice czyszczę, żeby nic tutaj się za bardzo nie, nie odcinało, żeby ta nie było taki, wiecie, ten makijaż nie był taki opuszczony w dół, tylko troszeczkę bardziej podciągnięty. Jeszcze z paletki Revolution nałożyłam sobie do kącika wewnętrznego cień. Teraz sobie tuszuję rzęsy, żeby one były dobrze wytuszowane i zaznaczone. Ten tusz od Wibo Bum Bum Mascara jest bardzo dobrym tuszem, naprawdę mega go lubię. Już mi się kończy, a w zasadzie dopiero, bo miałam go naprawdę długo i długo mi służył. Nie miałam, no już dawno takiego fajnego tuszu. To wiecie, byłam zawsze wierna tuszom Eveline, ale ten na pewno kupię. Tutaj nakładam bronzer z Wet n Wild i zaznaczam sobie nim troszeczkę ocieplam kości jarzmowe. Też przyciągam tutaj na linię włosów standardowo, żeby wszystko się ładnie zgrało i nic się nie odcinało. To jest taki bronzer satynowy, który bardzo fajnie wygląda i dodaje takiej troszeczkę świeżości. Tak fajnie odbija światło, przyciągam go też na żuchwę.
No i z drugiej strony robię sobie dokładnie to samo. Tak samo sobie go tutaj aplikuję, rozcieram później wszystko jeszcze takim dużym pędzlem, żeby żadne granice tutaj się nie odcinały, żeby było wszystko ok wyblondowane. I teraz róż z Alterry. Ten róż niestety jest bardzo ładny, ale bardzo delikatny i już mi się ukruszył, pokruszył, musiałam go ratować. No ale gąbeczką sobie jeszcze tutaj wszystko dokładnie, tak wiecie, dociskam, żeby się fajnie połączyło i żeby troszeczkę ten pigment był taki lżejszy, żeby nie było to takie, wiecie, mocne. Tutaj e, rozświetlacz z Revolution Pro, również we współpracy z Natalią Siwiec, nakładam w te miejsca co zawsze. I teraz sobie jeszcze raz sięgam po gąbeczkę i wszystko to dokładnie wklepuję, żeby wszystko wyglądało tak jak chcę. Teraz konturówka z Lovely, którą sobie obrysowywuję usta i delikatnie będę je wypełniała kultową pomadką z Golden Rose Velvet Matte w odcieniu zero dwa. Wypełniam nią usta całe, a na środek jeszcze nałożę sobie pomadkę z Maybelline w odcieniu trzysta, żeby troszeczkę to rozjaśnić. I tak wygląda skończony makijaż. Mam nadzieję, że Wam się podoba i do zobaczenia w następnym filmiku.